Siemano ziomeczki, z tej strony Jarogaming i dzisiaj gramy w Farming Simulator dwadzieścia dwa i no gramy na kolonii, na naszym świecie. I muszę wam powiedzieć jedną rzecz, to co zrobiliście pod ostatnim filmem po prostu szokowało mnie i po prostu po prostu w szoku byłem. dwieście czterdzieści wyświetleń w przeciągu dwóch tygodni. Pamiętajcie, że na piętnaście subskrypcji wlatuje filmik, jak wygląda praca na śmieciarce. Bardzo ciekawy filmik, zachęcam do subskrybowania. Yy, tak naprawdę filmik mamy zmontowany, zrobiony. Tylko trzeba jeszcze, tylko jeszcze czekam na to piętnaście subskrypcji i wrzucę na piętnaście subskrypcji. Yy, więc naprawdę zaszokowaliście mnie po tym, co zrobiliście w filmie tamtym. O Jezu, jak głośno. O, jakie lagi są coś. Dobra, jesteśmy na naszym świecie. Tak, by bizon stoi. Dzisiaj zaczniemy sobie od żniwek. Jak można zobaczyć, tu pole mamy do koszenia, tu mamy do koszenia, tu mamy do koszenia. Więc naprawdę mamy co do roboty, więc palimy bizaka. Kasy trochę grę ściszę, bo mam głośno strasznie. Yy, tu. Nigdy nie wiem, gdzie jest ten, gdzie jest dźwięk. Dobra. O, chodzi. Kierownica działa, działa. Yy, teraz jedna rzecz. O, właśnie to. Nie zapierniczę? Nie. Jedziemy sobie kosić dzisiaj zboże. Może jeszcze namówię brata i będziemy grać multiplayer na tym kanale, więc fajnie będzie. Dobra, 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 pięknie. On niech tu stoi, ja sobie naszykuję ciągniczek z przyczepką. A gdzie jest przyczepka? Tu chyba nie? Ja nie pamiętam. Się, ja nie pamiętam, jeśli tu były przyczepy, więc muszę sobie przypomnieć. Gdzie były przyczepy? Ja dawno nie wchodziłem na ten świat, bo możecie zobaczyć, kiedy filmik wszedł, więc zobaczycie, że długo nie wchodzi. A, tu jest przyczepa. No dobra. Kogo by tu wziąć? Perkinsa weźmiemy.
Dobra, podjeżdżamy. Muszę mówić głośniej, bo nie będziecie mnie słychać. Będziecie mnie słyszeć. Elegancko. Dobra, elegancko jedziemy. Dobra, i niech tutaj sobie stoi elegancko, gasimy go. Muszę tylko jedną rzecz zerknąć. Tu będzie cięcie lekkie, bo muszę coś sprawdzić. Yy, dobra. Dobra, już. Muszę jeszcze sprawdzić, czy nagrywa, nagrywa się. Było lekkie cięcie, bo musiałem sprawdzić, jak z głosem. <clears throat> Podniesiemy sobie motowidłę. I zaczynamy, no.